Porozmawiajmy w takim razie o tym androgenowym łysieniu. Kogo przede wszystkim dotyka ono? Czy to dotyka młodych mężczyzn? No powiedziałeś przed chwilą o tych statystykach, ale czy też, nie wiem, ma wpływ na to praca, dieta, stres, życie, nie wiem, w ciągłym biegu?
Bardzo trafne, ale bardzo skomplikowane pytanie zadałeś tak naprawdę, dlatego że to, co wiemy na temat łysienia androgenetycznego, to to, że jest tam silny czynnik genetyczny, że dziedziczymy łysienie. Jest takie jedno badanie dotyczące bliźniąt jednojajowych, które bardzo jednoznacznie pokazuje, że ten wpływ stylu życia, na przykład palenia papierosów, występuje, ale jednak jest nieduży. Więc jeśli chodzi o to, czy mamy możliwość jakąś taką profilaktyką sobie zmniejszyć prawdopodobieństwo wystąpienia łysienia androgenowego, to tutaj chyba jednak zbyt dużych możliwości nie mamy. Szczęśliwie mamy bardzo duże możliwości jak gdyby ze świata medycyny i kosmetologii i tutaj można bardzo wiele zrobić skutecznie.